Witam wszystkich. W dzisiejszym odcinku będzie zapowiadana prezentacja agregatu uprawowego Lemken KORUND o szerokości roboczej sześć metrów. Tutaj jest KORUND osiem, dokładnie, tak jak na tabliczce. Rok produkcji dwa tysiące dziewiętnasty, kupiona nowa maszyna. Wtedy kosztowała około piętnaście, piętnaście i pół tysiąca euro. Yy, maszyna jest hydraulicznie składana, składająca się z czterech niezależnie zawieszonych pól uprawowych. O, można zademonstrować, wszystko ładnie chodzi w polu, kopiuje teren. Yy, pierwszym elementem agregatu jest włóka, zabezpieczona tutaj sprężyną w środku, jest regulacja. Ona tutaj sobie przepuszcza, chodzi. Yy, tu jest regulacja włóki, aktualnie mamy ustawioną ją agresywnie. Agregat jest głównie wykorzystywany do wiosennej uprawy orki pod buraki w celu wyrównania, przyspieszenia ogrzewania pola. Tu można jeszcze wyregulować sobie przednią włókę, przekładając śrubę na tutaj ten otwór. Wtedy włókę mamy tak bardziej wleczoną, dobijającą. Są cztery rzędy yy, zęba sprężystego, redliczki obrotowe. Tutaj od nowości jeszcze są, tylko były raz przekładane. Regulacja głębokości pracy jest tutaj na przekładkach. Aktualnie jest wypłycony do zera. Z opcji tutaj, jakie można było dobrać, to można było wziąć jeszcze taką jedną włókę, jak jest z przodu. Ona była montowana tutaj bodajże w to miejsce, że niwelowała nierówności powstające za rzędem kultywatora, a przed wałem. No i dwa wałki strunowe, jeden większej średnicy to jest czterdziestka, drugi trzydziestka. Robi to fajną robotę na lżejszej ziemi, gdyż ten większy wałek ma mniejsze prawdopodobieństwo zapychania się. Z agregatem współpracują zarówno ósemka, jak i sześć dziewiątka też sobie doskonale radzi przy jakiejś tam, jak jest w miarę odpowiednie warunki, to C cztery bieg jedenaście i pół nawet na godzinę można się z tym bujnąć, tak? Ale optymalnie jest na pierwsze wjazdy, jak robimy, zawsze ta orka po zimie jest taka ubita, ulana przez deszcz. No to takie C trzy około dziesięć kilometrów na godzinę jest optymalnie, tak? Są siłowniki dwustronnego działania do rozkładania, stopy podporowe. Tutaj jeszcze z opcji dodatkowych jest wzięty pojedynczy spulchniacz śladów. No jak na bliźniaka pracujemy, przydałby się drugi, ale to w zupełności jedno wystarcza. Też zabezpieczony sprężyną, jest na gęsiostopce. Tutaj jest oświetlenie drogowe.
Także mówię, no tam w galerii, w filmikach można sobie popatrzeć, jaką to robotę robi. No po tym agregacie jest naprawdę stół, pole jest elegancko wyrównane. Także tak to wygląda. No prosta maszyna, co tutaj więcej mówić, tak? A, no tylko, że jak do tego się zaczepia sześć dziewiątkę, no to obowiązkowo, albo ta z turem, no to musi mieć łychę z przodu, a ta bez tura, no to z klockiem, bo bez klocka nie ma co podjeżdżać, bo no bo nie idzie tym się poruszać po drogach, tak? Bo przednia oś jest bez, bez przyczepności, tak? Tutaj Lemken sobie takie światełka szpanerskie <clears throat> zaprojektował, zrobił. Się świeci tak w kształt skiby. Tutaj jest kierunkowskaz dookoła. O, fajnie to wygląda wieczorem, jak to się świeci, tak? Działa. Z przodu, z przodu obrysówka jest tutaj, ale wiem, że tam to działa to fajnie, tylko że to tak z tyłu obrysówka może być, a moim zdaniem nie musi. No ale czy z tyłu tylne światła to obowiązek, tak? Jak jeżeli się poruszamy po drogach publicznych. I tak to wygląda, no. Na wiosnę, znaczy na wiosnę, na jesień pod uprawę, no sporadycznie też jest wykorzystywane, jak tam jest pole naorane i gdzieś tam deszcze muleje, żeby to owiać, ruszyć szybko, przewietrzyć tą, tą rolę, no to to też jest używane, tak? Ale żeby uprawiać tak typowo pod siewem, no to też staramy się tego unikać, bo to, bo to za, troszeczkę za bardzo doprawia, rozpyla tą glebę, nie? I tak to wygląda. Z całej maszyny to tylko są dwa punkty smarne, które są umieszczone w tym miejscu tutaj na, w zawiasach. I to jest tyle z obsługi, tak? Siłowniki bezobsługowe, reszta, reszta bez smarowania, tak? Zaczepiamy, smarujemy rozkładanie i jedziemy w pole. I tylko kontrolujemy tutaj zużycie redliczek, żeby nam nie brało tutaj elementów roboczych. No i to by było tyle z tą maszyną, także gorąco zapraszam do oglądania, subskrybowania kanału i w komentarzach zachęcam do komentowania, pisania, co byście chcieli wiedzieć. Postaram się spełnić. Tam sporadycznie, znaczy sporadycznie, sukcesywnie będę chciał rozwijać kanał, wrzucać jakieś filmiki z prac polowych, które teraz zaraz będzie wiosna. Te prace się jakoś tam zaczną <clears throat> spiętrzać, robić. Coś tam będziemy nagrywać, wrzucać. I tak to wygląda na dany moment. No i w kolejnym filmu, filmie wjadą prezentacja z przyczepek, tak? Tu mamy dwie metaltechy, ale to już nie będę naginał. Zostawię materiał do następnego filmu. Także trzymajcie się gorąco i zapraszam do oglądania. Hej!